Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj taki krótki film i pokażę w nim, jak konserwuję swój agregat malarski. Jeśli wiem, że nie będę używał agregatu dłużej niż trzy dni, to zamiast wody pompę zalewam płynem do chłodnic. A płyn kupuję na pierwszej lepszej stacji. Oczywiście możecie napisać, co o tym myślicie i jakie są wasze sposoby na konserwację agregata. Oczywiście przed zalaniem płynu do chłodnic agregat mam dogłębnie wyczyszczony. A sama konserwacja polega na tym, że po prostu zaciągam płyn do chłodnic zamiast wody. No i gotowe. Sama konserwacja trwała może minutę. Jestem ciekawy waszych opinii, co o tym sądzicie. A samego płynu do chłodnic zużyłem może z pół litra. Także koszt niewielki. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!